Швейцарцы, замыкающие группу сильнейших, восьмерку сильнейших, отобравшуюся в следующую попытку, начинают. И молодчина Симон, он показал.
No może skoczyć.
Ja myślę, że te warunki też teraz są dużo lepsze, jak były wcześniej.
Kofler daleko i obejmie chyba prowadzenie.
Dobry skok. Bardzo dobry skok.
Z takim teraz pierwszym zaskoczeniem tego sezonu Pascal Bodmer. Pierwszy skok 133 metry.
Wyjście dobre z progu na pewno. To będzie daleko.
O, brawo! I to może być sensacja.
Bardzo dobry skok.
Zwycięstw w zawodach Pucharu Świata. Absolutny rekord. Zobaczmy, jak poradzi sobie Schlieri w powietrzu. On lata fantastycznie, potrafi pofrunąć niewiarygodnie daleko, tak jak teraz. Gregor Schlierenzauer, wczorajszy zwycięzca. To było 25. zwycięstwo w karierze Gregora Schlierenzauera, ależ daleko pofrunął reprezentant Austrii. Simon Ammann, 132 metry tutaj w tej serii kwalifikacyjnej przed dzisiejszym konkursem. On znakomicie zna ten obiekt tutaj w Engelbergu, świetnie się na nim czuje, potrafi tutaj daleko skoczyć, tak jak teraz.
Czy go stać na podobny skok jak Schlierenzauera? Bo pamiętajmy, że jeszcze się pierwsza seria nie skończyła. Simon Ammann. Bliżej, ale wspaniale.
Na naszych ekranach aż 127, 128 metrów potrzebuje Ahonen do tego, by objąć prowadzenie. Czy będzie w stanie skoczyć tak daleko? Janne Ahonen będzie daleki skok, ależ kapitalny skok Janne Ahonena! Lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. 132 metry w pierwszej serii, teraz około 134,5 potrzebuje Simi, by objąć prowadzenie i pięknie, ależ daleko pofrunął Simon Ammann i ten gest, który wielką presję, któremu siostra powiedziała, żeby nie wracał do domu, jeżeli nie wygra na Bergwell w Innsbrucku. Gregor Schlierenzauer w powietrzu. Będzie daleko, będzie niewiarygodny skok Gregora Schlierenzauera. Oto numer 1 na razie.
Звезды. Роберт Кранец против Симона Амана. Аман в тренировке улетел на 136, он был лучшим. Он зацепил свой шанс. И он старается сохранить те же ощущения. И он их сохраняет. Опа!
Teraz jeszcze Thomas Morgenstern. Co zrobią później Ahonen? Jak skoczy Simon Ammann? To największa zagadka 58. turnieju czterech skoczni. Jest Morgenstern w powietrzu. Pięknie! Także świetny skok Morgiego!
Szkoda.
Reprezentant Austrii Koch, Martin Koch.
99 km na godzinę, bardzo szybki Koch na progu. Jeden z najwyższych skoczków i bardzo daleko poszybował. Chyba ponad 200 metrów.
Skoczkiem dobrym na mamutach. Ponad 200. Mamy wreszcie skok dwu.
Valmiiksi nyt Simon Ammann. Ja jos kaikki ennusmerkit pitävät paikkansa, niin nyt nähdään myöskin tuollainen 103 kutonen aivan varmasti, kun Simon Ammann sieltä tulee. Kyllä!
I popatrzmy, bo oto Gregor Schlierenzauer. Schlieri w powietrzu, będzie daleko, strasznie daleko. Daleko poza wczoraj 30. zwycięstwo, ale patrzmy, on jedyny chyba teraz jeszcze może mu zagrozić. Simon Ammann, jakie są warunki? Rzucił się trochę na narty, przez to płasko, płasko, ale też daleko, z pięknym wypadem. Ależ to jest...
Bei sehr kurzem Anlauf beim ersten Flug.
Der geht. Wow, der geht sehr weit. Der geht weit. Wow, der geht extrem weit.
Ja, der ist hoch. Der ist weit über die Grenze raus!
Wow, wow. Bleib stehen.
Oh, Sturz!
Oh, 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 nicht. Oh, nichts passiert. Wow.
Gott sei Dank.
Na tyle wyluzować, na tyle rozluźnić, by oddać ten skok, który wyniesie go na podium w dzisiejszym konkursie. Patrzmy uważnie, jak daleko skoczy Adam Małysz. Jeszcze Adam, jeszcze trochę. Dobrze! Brawo, brawo Adam, to jest ten skok! Znakomicie!
I'm still healing.
Ja ei ole kovin suurta puhuria hänelle vastaan tarjolla, mutta taitavasta hyppääjästä on kyse. Näin tulee Gregor Schlierenzauer. Jakobsen johtaa, Schlieri tulee, yleisö kirkuu ja kaunis hyppy. On kerta kaikki ankurina, mutta nyt Jakobsen, ja Jakobsen on niin loistavassa kunnossa ollut, että saa nähdä minkälaiseen hyppyyn Jakobsen tässä pääsee. Aivan loistavaan hyppyyn pääsee. Ja on
Ależ
Капонен вчера очень даже не безнадежно выглядел во время квалификации, сумел ли сохранить эту форму и это чувство легендарного трамплина. Да, он в порядке, и финны вступают в борьбу дуэльного соперника. И это основное для него. Потом уже стать золотым на Лахтинских играх. Но как же он силен, а? И даже не пренебрег.
15,5 metra ze skróconego rozbiegu w serii próbnej. Simon Ammann, czterokrotny mistrz olimpijski w powietrzu, ależ on pięknie leci, jak daleko! Nie ma siły na Simona Ammanna.
Довольно сильный ветер попутный сопровождает прыжок Кофлера. Сумеет на этом что-то сделать. И пошел как в атаку. Вы видите, насколько рискованное окончание. Уверен в себе даже в такой ситуации, когда, кажется, еще чуть-чуть и свалится с поднебесья. Вот вы видите, опять плавает в воздухе. И покоряет рекорд Штирии. <laughs> Вот такое вот.
Simon Ammann, on po złoto. Po złoto. No i jak zobaczymy, co zrobi, czy będzie chciał dalej od innych. Tak. Jeszcze postawił sobie kropkę nad i. Spadło z niego na pięść.
Ja, aber mit welcher Weite? Mit einer großen? Jawohl, bravo. Ah, Weite kann ich keiner, aber ein sehr schöner Flug zum Abschluss, ein krönender Abschluss. Und Österreich verteidigt den Teamtitel erfolgreich.